37 minut zostało.
Jak to jest pani wice?
No cześć, Marcin Trela.
Jeszcze przypomnieć.
Ja. A napiszesz ten artykuł? No ja, żebyś zaczął, napisał, pisać w kropkach. Matkę zrób i mamy artykuł po prostu. Dobra.
Więc słuchaj, ja jestem w tej chwili na sesji Rady Miasta Gdyni. W zasadzie cały porządek został wyczerpany. Zostały takie punkty, które dołożyły jakaś rezolucja przeciw dopalaczom.
A co?
Czyli myślę, że to jeszcze potrwa jakieś pół godziny, plus to ja prawdopodobnie godziny półtorej
A weź materiał. Tu masz o pismo samopomocy. No gdybyś był, to byś dostał, no. Tak to ci może pożyczyć, nie? 2 giga.
A teraz szykuje się forum gospodarcze, tak?
Słucham? W przyszłym tygodniu, 7-8
Numeru tego telefonu niestety nie znam.
Pierwszego flesza na takich krasowych konferencjach dostałem, jak była konferencja, którą prowadził Zbigniew Byczkowski.
Proszę o zajmowanie miejsc.
I to dotyczyło programu operacyjnego Kapitolu.
Przerwa dobiega do końca. Bardzo proszę o zajmowanie miejsc.
POKS. To było bardzo zachęcające i tak dalej, i tak dalej. Co z tego wyszło? No jak zwykle mnóstwo biurokracji.
Grzegorz, proszę o zajęcie miejsc.
Aczkolwiek to wiele osób na tym zarobiło, na tym programie. To tak. To dalej zarabia.
Kończy się przerwa zaproponowana przez klub radnych Platformy Obywatelskiej. Wracamy do dyskusji. Czy jeszcze ktoś pragnie zabrać głos? Bardzo proszę, pan Tadeusz Sienkiewicz.
Można tak przejść?
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Po dyskusji, jaką przeprowadziliśmy w trakcie przerwy, ustaliliśmy kilka fundamentalnych, istotnych kwestii i punktów, które chcielibyśmy Państwu przedstawić. Przede wszystkim, oczywiście nie podlega żadnej wątpliwości, że temat dopalaczy jest bardzo ważny i wymaga potraktowania przez Radę Miasta. Jednakże sugerowalibyśmy, żeby zostało to dokonane przez całą Radę Miasta, żebyśmy mieli szansę, na przykład my, radni wywodzący się z Platformy Obywatelskiej, żebyśmy mieli szansę również uczestniczyć w pracy nad tą rezolucją. Gdyż uważamy, że to, w jaki sposób została ona przedstawiona, niestety gdzieś zgubiono po drodze meritum, jaką jest troska Przede wszystkim tych młodych ludzi, którym zdarza się niestety sięgać po dopalacze, a rezolucja zmieniła się w pewną próbę ataku w aktywność Sejmu w pierwszym akapicie, a w drugim dalej w Ministerstwo Zdrowia. Poza tym uważamy, że jest nie do końca że jest nieprofesjonalne określenie, czym są dopalacze w państwa przedstawionej przez Andrzeja Denisa rezolucji. Mianowicie, pani prezydent, przepraszam bardzo, gdyż tą definicję, którą przedstawiono, spełnia na przykład alkohol, który również jest substancją psychoaktywną pochodzenia naturalnego, która oddziałuje. W związku z tym jesteśmy pełni obaw, że wydanie przez Radę Miasta Gdyni takiej rezolucji mogłoby nadszarpnąć prestiż Rady Miasta i gorąco prosimy, żebyśmy mieli szansę w tej sprawie uczestniczyć w tworzeniu stanowiska Rady Miasta i żebyśmy mogli z czystym sumieniem poprzeć taką rezolucję w tak ważnej sprawie, jakim są dopalacze. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze inne głosy? Nie ma wniosku. Nie ma wniosku. Zgodnie z...
Mamy wniosku. Pani prezydent, proszę. Nie było żadnego wniosku, pani poseł.
Tak. Tak, oczywiście.
Tak. Chcę wiedzieć, do czego dążył pan.
Oczywiście ta szansa wspólnej pracy będzie wtedy spełniona, kiedy na najbliższej sesji po prostu, następnej już przyjmiemy.
Wniosek.
Wniosek o zdjęcie tego punktu z porządku obrad i przeniesienie go do prac w Komisji Zdrowia. Sądzę, że ona będzie najlepsza do tego, z założeniem, że ta komisja, słyszę, że również Komisja Oświaty, może na przykład wspólnie te dwie komisje, i oczywiście z tym założeniem, żeby te komisje przygotowały to wspólne stanowisko na następną sesję październikową Rady Miasta. Dziękuję.
Pani prezydent chce dołączyć.
Pani Przewodnicząca, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, bardzo trudno zrozumieć istotę zgłoszonych przez Pana uwag. I trochę niepokoi stanowisko, w którym Państwo powielają metodę postępowania ministerstwa. Później nazwiemy, zbadamy, dopiszemy. Tak się dzieje już kolejny rok. Podobne stanowiska przyjęło wiele rad gmin, domagając się nie definiowania, co to są środki odurzające i substancje psychotropowe, tylko poszukania, bo my nie proponujemy gotowej ustawy, tylko proponujemy podjęcie działań przez ministerstwo tak, by tylko do celów medycznych tego typu środki mogły być przeznaczone, by definitywnie przestały istnieć sklepy z tak zwanymi dopalaczami. I zwlekanie z tego rodzaju stanowiskiem jest niepokojące głęboko, gdyż tak jak powiedziałam, wiele samorządów już podobne zgłosiło. Dzisiaj dlatego z tą propozycją wyszliśmy, gdyż po pierwsze nasiliła się dyskusja medialna i pojawił się kolejny projekt ustawy, który, jak pan radny już przekonywał, nie chcę tej argumentacji powielać, jest kolejną próbą udawania rozwiązania problemu, a nie rozwiązania. My oczekujemy i tą rezolucją dajemy sygnał bardzo jednoznaczny poszukania takiego rozwiązania, by te środki nie były sprzedawane w formule takich kolekcjonerskich próbek, ogólnodostępnie, bez ograniczenia wieku, tylko żeby one mogły być sprzedawane tylko w celach medycznych. I tyle, bo to nie jest projekt gotowej ustawy. Nad tą ustawą my tylko pokazujemy drogę, w której formułujemy oczekiwania, by ustawodawca poszedł.
Dziękuję bardzo. Pani radna Jarosława Boguszewska.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, drodzy koledzy, ja myślę, że to nie chodzi o to, żebyśmy my w tej chwili, czy dziś, czy za miesiąc ustawę tworzyli. Ustawę ma tworzyć ministerstwo, a to, co przedstawia pani prezydent w rezolucji, jest wyraźnie powiedziane. Koniec sklepom z dopalaczami. W tej chwili powstał sklep parę kroków od szkoły. O tym chcemy dyskutować? To naprawdę nie ma nad czym dyskutować. Dzisiaj powinniśmy powiedzieć weto. Koniec. Jeżeli ministerstwo nie potrafi, czy posłowie nie potrafią ustawy sformułować, to mówimy nie takim dopalaczom, nie takim sklepom i dziękujemy. I to tylko o to chodzi. Komisja nie ma o czym dyskutować.
Panie pośle.
No ale chwileczkę, pan mówi, nie ma o czym dyskutować, no to po co tam za miesiąc mamy odstawiać? I jeszcze raz mówić. Proszę pana, Ja wiem, co ja chcę. Chcę, żeby te sklepy przestały istnieć i nic więcej. A panowie chcą dyskusji, bo to są dopalacze, to co ministerstwo i posłowie nie wiedzą. Bardzo przepraszam, doskonale wiedzą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Proszę Państwa, był złożony wniosek formalny o zdjęcie z porządku obrad i ten wniosek będzie w pierwszej kolejności głosowany. Kto z Państwa jest za zdjęciem rezolucji dotyczącej dopalaczy, o zdjęcie z dzisiejszego porządku obrad, proszę o podniesienie ręki.
5, 7 za.
Kto jest przeciwny?
3, 7, 10, 12, 15, 17, 18.
Dziękuję bardzo. Rezolucja pozostała w naszym dzisiejszym porządku obrad. Poproszę teraz o podniesienie rąk osoby, które są za przyjęciem rezolucji przedstawionej przez panią prezydent Ewę Łokietek. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Trzymają się.
Ja nigdy nie komentuję wyników głosowania, ale muszę powiedzieć, że Państwo zachowujecie się jak Sejm. Wstrzymujecie się jak rząd się od podjęcia decyzji. Nie wiem. W każdym razie przechodzimy do aneksu. W kolejnym punkcie będziemy omawiali aneks. Punkt pierwszy aneksu: utworzenie na terenie miasta Gdyni odrębnych obwodów głosowania dla przeprowadzenia wyborów do Rady Miasta Gdyni, Sejmiku Województwa Pomorskiego oraz wyborów prezydenta zaplanowanych na 21 listopada 2010. Bardzo serdecznie.